Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na naszym odcinku. Czy wiecie, że mięśnie? To jest dzisiejszy nasz temat. Dziś sobie porozmawiamy właśnie o mięśniach. Czy tak naprawdę warto zwracać na nie uwagę? Jaką one pełnią funkcję dla naszego organizmu? I wiele innych rzeczy dowiecie się dzisiaj na naszym odcinku. Serdecznie Was zapraszam, moi drodzy. Więc najważniejsze to, co musimy wiedzieć, czy one są rzeczywiście ważne. Każdy z Was powie oczywiście, że tak. No ale dlaczego? Słuchajcie, w naszym organizmie podobno jest ponad sześćset mięśni, e, czyli masę, masę, masę naszych mięśni i mocnych, i słabszych, i mniejszych, i większych. Takie, które, e, można powiedzieć, pełnią główne funkcje w zawiadywaniu naszym organizmie, które są tak naprawdę e, e, tak ważne, że bez nich na przykład nie moglibyśmy chodzić, siedzieć, oddychać, e, nasze serce by nie pracowało, bo to też przecież serce mięsień, mięsień sercowy, nasze mięśnie wdechowe, wydechowe. Słuchajcie, także to nie tylko mięsień dwugłowy, czworogłowy, biceps, triceps, ale również te mięśnie, które od nas nie są zależne, nad którymi my możemy mieć moc, ale nad, który, nad niektórymi po prostu nie damy rady tym sterować. Słuchajcie, także jest bardzo dużo mięśni w naszym organizmie. Można powiedzieć w naszym ciele takim naj, myślę, że największym mięśniem to jest, słuchajcie, mięsień pośladkowy. Natomiast najdłuższym mięsień krawiecki. Ale tak byśmy mogli się tutaj teraz zastanawiać, który jest większy, który mniejszy, jaką pełni funkcję, czy zgina, czy prostuje, czy rotuje. Jest bardzo wiele mięśni, które odpowiadają za przeróżne ruchy w naszym organizmie. Bardzo ważne, rzeczywiście chroni nasze kości, a dzięki, e, dzięki mięśniom i kościom tak naprawdę mamy możliwość poruszania się, tak? Chodzenia, wykonywania przeróżnych ruchów. E, także tutaj e, ogromna funkcja e, w działaniu naszego organizmu. E, słuchajcie, są, e, mięśnie są wolnokurczliwe i szybkokurczliwe. E, jedni z nas mają więcej tych włókienek wolnokurczliwych, inni mają tych szybkokurczliwych. To też różnie genetycznie wygląda. E, natomiast my też nie będziemy się tutaj zastanawiać nad tym, ale Wam powiem, jeżeli chodzi o mm, masę mięśnia między kobietą a mężczyzną, jaka jest różnica? Niewielka, bo u mężczyzn około czterdzieści procent masy ciała stanowią mięśnie, a u kobiet podobnież, tak mówią badania, trzydzieści pięć procent masy ciała. Więc teraz może zastanówmy się, bo tak naprawdę wiemy, że one są mega ważne dla naszego organizmu, że chronią kości, że dzięki nim poruszamy się, że tak naprawdę nasz organizm funkcjonuje dzięki nim, tak? Oddychamy, e, e, oddychamy, serducho nam pracuje, i wiele różnych innych funkcji. Ale zastanówmy się, jak je wzmocnić. Jak je wzmocnić? No i teraz tak, powiecie tak, ojej, jest bardzo dużo ćwiczeń, um, które mięśnie chcemy wzmocnić, te ćwiczymy, te wybieramy sobie dane ćwiczenia na dane partie mięśniowe i te wzmacniamy. Ale oczywiście są różne rodzaje treningów, tak, które e, na przykład powodują, że objętość naszego mięśnia wzrasta, tak, czyli namnażają się więcej, powstaje tych włókienek mięśniowych i rzeczywiście budujemy wtedy bardzo ładną muskulaturę danego mięśnia. Ale słuchajcie, też bywa tak, że są takie treningi, które niekoniecznie em, zwiększają masę mięśniową, natomiast nada-, nadają im większą elastyczność, dynamiczność, większą e, szybkość danego mięśnia. Także to zależy od treningu, który wybierzecie i który będzie, będziecie chcieli dopasować do swojego ciała, do swojego organizmu. Także e, jeśli chodzi o wzmocnienie, to już indywidualna sprawa, e, osobna rozmowa, e, jak wzmocnić, jak zbudować masę mięśniową. E, zostawmy to na inny odcinek, moi drodzy. Ale jak na przykład przygotować mięśnie do wysiłku? No właśnie, i najprostsza sprawa to co? Oczywiście rozgrzewka. Rozgrzewka podstawa każdego treningu i zanim przystąpimy oczywiście do ćwiczeń, jakich byśmy nie chcieli wykonać, pamiętać musimy o rozgrzewce. To podstawa każdego treningu, oczywiście, żeby je dobrze rozgrzać, podnieść temperaturę e, i słuchajcie, porozciągać dynamicznie, czyli wykonać tak zwany stretching dynamiczny. To jest bardzo ważne, żeby właśnie przygotować mięśnie do naszego wysiłku. To taka najprostsza sprawa, o której myślę, że każdy z nas pamięta, ale warto, jeśli jesteśmy przy temacie mięśni, oczywiście o tym powiedzieć. No dobrze, jak słuchajcie, już przygotowaliśmy mięśnie, mamy oczywiście trening, gdzie te mięśnie fantastycznie sobie budujemy. Ktoś powie, no dobrze, a co zrobić teraz? Jak zadbać o mięśnie po wysiłku, po treningu, po ćwiczeniach, po rekreacyjnym bieganiu czy jeździe na rowerze i tak dalej. No więc co trzeba zrobić? Trzeba je oczywiście zregenerować. A, no i powiecie, no tak, jak to zregenerować? No i teraz wymieńmy sobie pewne rzeczy, co zrobić, żeby te mięśnie rzeczywiście zregenerować, e, zrelaksować. No i jest wiele tutaj różnych sposobów. E, no na pewno mm, część z Was powie rozciągnąć, rozciągnąć bardziej statycznie, ale pamiętajcie do granicy bólu. I tak, zgadzam się, porozciągajmy delikatnie mięśnie. Po wysiłku możemy również zrolować dany segment mięśnia, dane mięśnie, czyli wykonać rolowanie wałkiem tych mięśni. Możemy rozmasować, czyli wykonać masaż, żeby rzeczywiście ten mięsień odpoczął, wyciszył się. Taki masaż bardziej, bym powiedziała, spokojny dla mięśnia, niedynamiczny.
Dalej, co możemy jeszcze zrobić? Możemy zrobić sobie fajną, przyjemną kąpiel. Jeżeli był to mega duży wysiłek, czyli mięśnie zostały bardzo obciążone, zalecają jednak chłodniejszą kąpiel, ale sami wiemy, że czasami, jeżeli to była taka rekreacja, a po prostu chcemy się odprężyć, możemy sobie taką cieplejszą kąpiel wykonać. Ale oprócz tych kąpieli, można powiedzieć, rozciągania, rolowania mięśni, to słuchajcie, trzeba wziąć pod uwagę odżywianie. Odżywianie dla mięśni też jest bardzo ważne. One zupełnie inaczej się regenerują, jeżeli my dostarczymy odpowiednich składników odżywczych. To się wiąże oczywiście z tym, kiedy przystępujemy do ćwiczeń, kiedy w ogóle ćwiczymy na co dzień, żeby warto zadbać o odżywianie, ale również co zjeść po wysiłku, żeby te mięśnie odbudować. No myślę, że tak, większość z nas mówi o tym, że trzeba dostarczyć odpowiednią ilość białka. Zgadza się, jeżeli mówimy o budowaniu masy mięśniowej, to białko jest mega ważne, ale słuchajcie, też bardzo ważne są oczywiście węglowodany i tłuszcze. Natomiast mówimy tutaj o węglowodanach nie o jakimś tam batoniku słodkim czy jakimś słodyczu, ale oczywiście o takich bardziej złożonych węglowodanach, czy trochę jakiegoś ryżu, czy kaszę zjeść. W ten sposób tutaj czy odżywić się, czy zjeść banana po wysiłku, czy troszeczkę migdałów. Bardziej bym powiedziała, że w tym kierunku tutaj musielibyśmy pójść. Natomiast czy tłuszcz? No każdy powie tak, tłuszcz przy budowaniu masy mięśniowej też, też jest, słuchajcie, ważne. Oczywiście nie w nadmiarze. Głównie tutaj bym się skupiła na tym, żeby jednak białka dostarczyć odpowiednią, e, odpowiednią ilość. To też jest indywidualna sprawa, bo jedni bardziej intensywnie ćwiczą, czyli ćwiczą co drugi dzień e, i też dzielą te treningi, czyli raz robią e, siłę i budują masę mięśniową, e, innym, inny dzień po prostu wykonują bardziej taki trening wytrzymałościowy i tutaj też to odżywianie by się zmieniało, więc nie chcę tu mówić, że tak powinno być, a tak nie. Jeśli chodzi jeszcze o tłuszcze, moi drodzy, to ja tu mówię o takim zdrowym tłuszczu oczywiście, czyli rybki, moi drodzy. Ogólnie tutaj bym powiedziała, że można by wziąć pod uwagę oliwę, żeby sobie do sałateczki troszeczkę dodać, orzeszków pojeść, a mówię, że orzeszki bardzo dobre, bardzo dobrze tutaj odżywiają orzechy włoskie. Inne też są zdrowe, ale tak słyszałam, tak czytałam, że te włoskie są mega, mega zdrowe. Jeśli mówimy oczywiście o naszych mięśniach. Czyli mm, troszeczkę nakreśliłam o tym, że przed wysiłkiem, jak i po wysiłku odżywianie stanowi bardzo ważną tutaj sprawę i musimy zadbać jeszcze, przypomnę, i o białka, i o węglowodany, i o tłuszcze.
Ale czy potrzebujemy większą ilość wody, żeby zregenerować mięśnie? No oczywiście, że tak. Czyli uzupełnienie wody w sole mineralne, odżywcze zadziałać poprzez rzeczywiście wypicie odpowiedniej ilości. Ale tutaj o wodzie nie będę Wam teraz mówić, bo wiecie, że już wcześniej na ten temat rozmawialiśmy, więc jeżeli chcecie, to tutaj powyżej mamy informacje na temat, jak ta woda działa, kiedy ją należy pić, ile tej wody powinniśmy spożywać w ciągu dnia. Możecie sobie zerknąć na ten odcinek. Ale moi drodzy, jeszcze tutaj rozmawiając na temat regeneracji mięśnia, mówiliśmy o wielu, o wielu sytuacjach, jak je zregenerować i to jest bardzo ważne. No ale em, tak naprawdę mm, wszystkie rzeczy możliwe, czy powiedzieliśmy? No właśnie, wiemy o tych rzeczach, e, kiedy ćwiczyć, jak ćwiczyć, jak je wzmacniać, jak je budować, e, ale powiedzmy, co mięśnie najbardziej lubią? Lubią relaks, odprężenie, czyli regenerację. Pamiętajcie, że mięśnie, kiedy chcą się wzmacniać, kiedy chcemy, żeby fajnie pracowały i żebyśmy widzieli efekty na naszych ćwiczeń, pamiętajcie o tym, że też trzeba zrobić odpoczynek. Czyli nie jest tak, że cały czas trening, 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 każdego dnia, zero odpoczynku. Słuchajcie, odwrotne działanie. Pamiętajcie, że w momencie, kiedy mięsień mocno pracuje, bardzo mocno pracuje, delikatne uszkodzenia tych włókienek mięśniowych następują, ale przez to, że one się uszkadzają, potrzebują troszeczkę później przerwy, żeby one się nadbudowały, odbudowały. Czyli tak naprawdę ich będzie więcej, ale musimy im dać czas na właśnie ten moment odpoczynku, tej regeneracji i one w tym momencie zaczynają rzeczywiście e, fajnie rozbudowywać się. E, także czas przerwy między treningami też jest bardzo ważny. Pamiętajcie, że możemy też to robić tak, że jeżeli wzmacniacie, na przykład pracujecie nad górną częścią ciała, to żeby później przejść na przykład do dolnej części naszego ciała, tak? Czyli nie tylko góra, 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 albo tylko brzuch, brzuch, a zero pleców, zero pośladków i tak dalej. Pamiętajcie, żeby wzmacniać całe nasze ciało. Oczywiście, jeżeli trenujemy daną dyscyplinę sportową, będziemy się tutaj kierować bardziej w kierunku, nie wiem, jeżeli byśmy biegali, no to w kierunku wzmacniania mięśni, mięśni nóg. Jeżeli byśmy pływali, byśmy brali pod uwagę bardziej pracę ramion, tak, ramion, klatki piersiowej, nóg też zgadza się, ale w danych dyscyplinach rzeczywiście gdzieś królują tam pewne segmenty naszego ciała, gdzie rzeczywiście mocniej musimy nad nimi pracować. Natomiast jeżeli w rekreacji, takim sportowym życiu i zdrowym stylu życia, pamiętajmy o tym, żeby holistycznie podejść i zadbać o całe ciało. Także i wzmocnić, i ładnie popracować nad sylwetką, wysmuklić, e, wyrzeźbić ładnie ciało, ale zarazem zadbać o wydolność, wydolność mięśniową, czyli mięsień sercowy, moi drodzy, nie tylko biceps, klatka, nogi mocne, piękne, ale pamiętajcie, że również wydolność, czyli nasze serducho musi fajnie pracować, więc takie treningi bardziej kardiowydolnościowe byłyby tutaj wskazane dla tego, oczywiście dla tych mięśni. E, moi drodzy, myślę, że powiedzieliśmy to, co trzeba zrobić, żeby te mięśnie fantastycznie funkcjonowały, że one są bardzo ważne dla naszego organizmu, jak o nie zadbać, żeby były w świetnej kondycji. My się będziemy wtedy bardziej, lepiej będziemy się na pewno czuć, będziemy widzieć efekty naszej pracy, naszych ćwiczeń, przez to, że zadbamy o nasze mięśnie. Trzymajcie się zdrowo, mam nadzieję, że wystarczającą ilość dawki informacji na temat naszych mięśni powiedziałam. Więc dzięki za wszystko, dzięki, dzięki, że jesteście, że komentujecie, e, słuchajcie, odcinki, że Wam się podobają. Super, motywujecie mnie, żeby jeszcze więcej nagrywać dla Was. Jeżeli macie propozycje oczywiście, co nagrać, na jaki temat porozmawiać, nie ma problemu, piszcie w komentarzach, a ja postaram się oczywiście nagrać jakiś odcinek, tak żeby Wam się podobało. Dzięki, słuchajcie, za suby, bo wpadają mi za lajki i znowu motywacja zewnętrzna od Was oczywiście jest. Trzymajcie się zdrowo, miłego oglądania, do zobaczenia, do następnego. Hej!